A więc halo, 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 z tej strony AngryStasioo. Dzisiaj sobie nagrywamy Bed Wars na serwerze Hypixel, gram sobie z Hubertem.
Hej.
Przywitaj się. I Mikołajem.
Witam bardzo serdecznie.
Dobra, no i oczywiście wygrywamy, ponieważ jesteśmy najlepsi. Więc podziwiajcie po prostu widzowie, jak wygrywamy.
Dokładnie.
Tak a propos, przegramy, ale wygramy.
Co? <laughs> Co?
Nie no, wygramy. No. Co tu mówisz?
Ty nie spoileruj tutaj odcinka całego widzom, ponieważ oni chcą oglądać.
Kto by Dokładnie.
Dobra.
<laughs>
Dobra, spokój.
Ej, dobra, macie tam rzeczy do obudowania łóżka. W sensie wy obudujcie łóżko, a ja wam dam.
Dobra, ja budowywuję.
Ja się buduję na diamenty ogólnie, jak coś.
Złoto bierz! Dawaj to złoto. Dobra, nie dam ci złoto. Wywalaj, kupuję sobie.
Dobra, spadaj.
Spadaj na drzewo, lamusie.
Dobra, kulturalnie. To jest family friendly.
Dobra, weźcie tam, nie drzyjcie się, tak, okej.
Dobra, to
Jakbyście mogli trochę ciszej się kłócić.
Stasiu oczywiście już zabił 380 osób, bo jak inaczej.
Dokładnie tak, bo to jest najlepszy, najgorszy gracz na Hypixel.
Jeszcze
Najlepszy.
gra się nie zaczęła. Nie strolujesz mnie.
<laughs> Nie zamierzałem, to było tak dla żartu przecież.
Ej, dobra, kocham tą mapę dlatego, bo po prostu zrobiliśmy sobie przejście do diaksów i no.
Dobra, a więc ja już mam 4 diamenty ogólnie.
Ja już mam żelazną zbrojkę.
Więc ja już tam lecę kupić ten, ostrzejsze mieczyki.
Nie, ej, chodźcie, porajdujemy niebieskich. Niebieskich tutaj możemy rajdować. No nie! Aurę ma chłop! Aura jak nic! Aura 100%!
<laughs> No nie, zapomniałem, że tutaj już 8 diamentów kosztują.
Niebieski aura! Bez kitu, aura!
Kurde. No to
Tak.
Matko, niebieski ma aurę, lamus.
kupuję piecyk. No na pewno, no jak aurę niby ma?
Ja się buduję na tutaj, na te drugie diaksy.
No po prostu aurę ma! Aurę!
No tak, no tak, no jasne.
Aurę ma! Panować! Chłop aurę ma.
Który to jest? Jakiego ma skina?
Niebieski. Nie no, żartuję. Żartuję, to tylko był taki prank! I co prank?
<laughs>
A.
<laughs>
Aha. Ej, no co jest?
Fajny prank.
Nie.
Ja nawet nie zauważyłem, że ktoś mnie zaczął bić. Nagle mnie tak zrzuciło.
Mam 5 diamentów. Żółty, żółty! Ej, bo żółty do nas idzie.
Gdzie jest? A, widzę.
No, nie, jestem botem w tą grę, nie mogę tak grać.
No spadłem, no! No,
Kurde, ej, czemu on mnie walnął?
<laughs> Fajna gra.
no to super.
Tak jak już wcześniej mówiłem, wygramy to oczywiście.
Ej, dobra, wycinaj to, wycinaj to. Nie, no nie tego.
<laughs> Tak, wytnij to.
Nie!
A.
Jeszcze pięknego dildo narysował na środku bazy. Super.
<laughs> Wytnij to.
Ha, zabiłem go, jaki on był słaby jednak, wiecie?
Wytnij to. Ta gra się nie liczy.
Dobra, patrzcie, jak ja teraz kieruję tą gierkę dla was.
Następny mecz zaczynamy już normalnie. Ale to ten, nie gram, nie liczy się ten mecz, okej?
No.
Wycinasz.
Tak, tak, to tylko rozgrzewka, nie? Tak wiesz.
Nie było tego. Tak, to była tylko rozgrzewka.
No tak, no tak, no jasne.
Tak, rozgrzewka, tak, tylko rozgrzewka, tak, dokładnie, tylko rozgrzewka.
Albo wytnij tą całą.
No tak, no tak. Na pewno tego nie...
Tak, no tylko rozgrzewka, no tak, ale to musisz wyciąć.
Na pewno tego wcale nie wstawię specjalnie, żeby mieć z was bekę.
No musisz to wyciąć!
Ej, idzie do ciebie jeden żółty.
Ja zawsze...
Żeby nie było, żeby...
Ha, a. <laughs> Nie dostał.
On sobie tam niszczy wełnę.
Dobra, uciekam stąd, bo mnie zaraz tutaj dojedzie.
On przeskoczył do ciebie! Przeskoczył do ciebie! On do ciebie idzie! On do ciebie idzie!
A, uciekam!
Stasiu, nie umiesz grać w tą grę!
<laughs> Nie!
Mówię ci, że nie
Dobra, kolejna runda, tego nie było.
Jedno żelazo. Ile macie żelaza, chłopaki?
No, więc już lecimy.
Ej, dobra!
To jest oczywiście ta sama gierka co wcześniej.
Dokładnie tak.
Tak, tylko po prostu mi się
Dokładnie.
Siema, siema.
urwało nagranie i jeszcze raz się tutaj
O, ten.
I tamtą gierkę wygraliśmy.
witamy. Tak, wygraliśmy.
Była, bo po prostu tam budowali nie ten, nie
I słuchajcie, lecimy już z kolejną rundą.
Ej, czym obudowywujecie łóżko? Ja mogę odbudować.
A buduj.
Ej, no ej, kurde, ja buduję, ja buduję, ja buduję.
Trzeba budujecie już.
Dobra, ja się buduję na środek.
Jezus, ty nie umiesz budować w ogóle. Ty jesteś jakiś słaby w to.
Ty nie umiesz budować. Ty jesteś słaby.
Ej, może na chwilę, bo...
No ludzie mieli się obudowywać łóżko.
No ty miałeś obudowywać
No wy
No ty miałeś,
łóżko.
mieliście.
Hubert, ty miałeś, ty powiedziałeś, że ty obudujesz.
Ja idę na środek.
No i kto buduje łóżko?
Matko, Hubert. No właśnie, Hubert.
Nikt. No właśnie, Mikuś.
Hubert, ty to zawsze umiesz popsuć wszystko, wiesz.
Mikuś. No wy umiecie wszystko popsuć. Ja idę nam popsa.
Hubert. Hubert, Jezus, zero zabawy z tobą jest.
Co nam pomóc, jak my za chwilę łóżka nie będziemy mieli.
Co z tego?
No. Lamusie, bambusie, dobra, ja...
No ty jesteś lamu... Ty jesteś...
Co ci się dzieje?
Nie drzyj się!
Zabiłem 5 typów, ale szósty mnie zabił.
Aha, no to super. A idą tu?
No jeden chyba, nie, zawrócił, zawrócił.
Jakiś czerwony. Mam czerwonego. Idę go klepać.
O, czerwony, czerwony.
Dobra. Mam 4 M. Mam... Dobra, on idzie do nas. Ja mam już 4 M.
Zabiłem go, ale kolejny przyszedł.
Zbieraj 8.
Wiem, zbieram 8.
Ej, bo kolejny idzie jeszcze. Jednego zabiłem, ale jeszcze kolejny, o.
Czekaj, bo ja mam 8 M.
Ej, zabij mnie przynajmniej.
Mam 6 M.
Zabijcie go szybko.
Nie, za... Ło, ło, już łóżko było odsunięte.
Ja mam 8 emów.
O Jezu!
Ej, zabudowuj już to szybko!
No nie.
No czekaj, ja mam 6 emów, przepraszam, nie 8, Jezus.
Ja nie mam czym, koledzy.
Ej, czerwoni do nas idą! Dwójka czerwonych!
No tą zupę tata zjadłem.
No ale oni są słabi przecież. Robimy ich na easy.
No to mama przywiezie pizzę. No bo do mnie dzwoniła mama.
Co? No nie! 1 HP mu zostało. No Jezus, jacy wy jesteście słabi jacyś tacy.
No to super!
Dobra, to też się wytnie.
<laughs> Kiedy my czegoś nie wytniemy.
<laughs> Cały ten...
Aaaa, spadłem.
Ostatni raz, teraz
Dopóki nie wygramy. Robimy tak, dopóki nie
Nie, teraz już
chodźcie!
wygramy.
wygrywamy. Teraz na easy robimy tą gierkę.
Ej, no ale tak.
Czekajcie, bo ja sobie teksturki jeszcze jedne włączyłem.
No, a więc halo, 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 z tej strony AngryStasioo. Jakbyście się pytali, to tak, znowu mi wywaliło nagrywanie, ale tamtą rundę też wygraliśmy, tak jak wcześniejszą zresztą. Więc słuchajcie, jeżeli tą wygram, to będzie, słuchajcie, taki hat-trick, tak zwany. Więc słuchajcie, lecimy już tutaj z trzecią rundą.
Dobra, Kokosz, teraz się nie kłóci o budowę.
Dokładnie. Dobra, tylko dajcie żelazo. Albo nie, już nie dawajcie.
Ej, Stasiu, ale w ogóle kiedy wywaliło ci to nagrywanie?
Ciii. Wcale mi nie wywaliło nagrywania, tak? <laughs> Oni po prostu muszą myśleć, że wygraliśmy, tak?
Wiem, ale...
To widzowie nasi kochani.
Jacy oni? To są ludzie. To są ludzie. Jacy oni?
Tylko to się wytnie.
Tak.
Ej, dwóch zielonych do nas idzie.
No to pomóż.
Dwóch zielonych do nas idzie!
A ja go zabiłem.
To mi
<laughs>
Ja też zabiłem.
No to super zabiliście.
No dawajcie ich.
Chłopak. Chłopak.
No ja jednego zabiłem, no. A tylko...
A!
Hajto nie żyje.
Zabili mnie.
No bo jesteście słabi jacyś, Jezu.
No ty jesteś słaby. Ale jak nam oni nam nie zniszczą łóżeczka jak na razie.
No nie, bo nie mają kilofików.
No nie zniszczą, bo nie żyją.
Ej, no patrzcie, jak nam odsłonili to łóżko.
No bo jesteście słabi, nie umiecie w to grać. Jezu, zawsze mam taki jakiś...
<laughs> Tak, tak. Stasiu.
Przytrzymajcie sobie prawy przycisk myszy.
Zawsze mam jakiś taki słaby team, który zawsze mi wszystko przegrywa.
Ej, czy ja mam tarczę w ręce?
Nie, tak.
Takie zombiaki, o, idzie, idzie, pewnie ma TNT i pewnie już jesteśmy martwi.
Klepiemy go.
No tak, na easy.
Nie ma w tym. Nie ma.
Nie, miał kilof, ale dobra, leży.
Ha, no na easy, no.
No, weź to.
To dobrze. Dwóch zielonych do nas idzie.
A, to widzę.
No to co?
Jeden spadł.
No Jezu, tutaj od góry! Jezu, jesteście ślepi!
No klepiej.
Jezus Maria!
Kurde, Stasiu.
No, Hubert.
No fajnie zielony.
Ała, no i kurczę, no i ja ginę za...
No i nas zabijają. Jesteście coś słabi.
Dobra. Dobra, uciekamy stąd.
Dobra, macie tam.
Jezu, jacy wy jesteście słabi. Jezus.
No wy jesteście słabi.
Uciekamy stąd, nie ma.
Jezus, z kim ja gram, no.
No no to też się wytnie.
Jak
No tego się już nie wytnie, no. Limit wycinania.
To też ma wyciąć. Nie ma czegoś takiego.
Jest takie coś.
Kupujemy firebole i w
Ja se
w ogóle gdzie jest?
nich nawalamy.
kupiłem limit wycinania i ja mam limit wycinania, tak?
Nie ma czegoś takiego, nie kłam.
Ale ja sobie kupiłem limit wycinania.
No idzie kolejny! <laughs> Chowajcie się. Ja się schowałem.
Serio, jak jakiś lamus.
No i...
O fuck, ja się też idę chować.
Ała! Ej, co? On ma...
Aurę. Hacker fly aurę.
Spadłem sobie.
Aaaa!
Ale fajne ognisko zrobił z ciebie.
Tego się nie wytnie.
Wytnij się.
Tego się nie.
Nie, bo ja mam limit.
Dobra. Pierwszy raz Stasiu w
Ja mam
Nie ma
historii.
limit.
czegoś takiego. Nie ma...
Mam limit.
Dobra, zmie...